Hejka, z tej strony Star Queen. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i zapraszam do oglądania. Dzisiaj Wam pokażę przerażającą i straszną rzecz w Star Stable. No i na początku jedziemy do cmentarzyka. Pewnie każdy wie, gdzie jest, ale tak dla przypomnienia. No i jak jesteśmy, to jedziemy za ławkę. Jest tu taki kamień. No i zsiadamy sobie z konia. Biegniemy do niego. I tutaj widzimy, że jest łapka. Więc naciskamy. Wchodzimy w czat i w ekspresja. Wtedy tu są takie trzy buźki. W ekspresja i wklikujemy płacz. I wtedy wyskakuje nam druid. I pyta się, czy dobrze się bawisz. Odpowiadamy tak. I mówi, cieszę się, mam nadzieję, że będziesz mieć szczęśliwe życie, przepełnione dobrymi wydarzeniami. Czyli podsumowując, wychodzi nam z kamienia druid. No, nie jest to aż takie straszne, ale strasznie, strasznie dziwne. Może większość wie o tym, że takie coś jest. No, ale ja wam też to pokazałam. No i to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Zasubskrybuj mój kanał i daj łapeczkę w górę. I do następnego. Cześć, cześć.